Się coś podobnego, oddaliłbym się cichaczem, a z pierwszej poczty napisałbym list, w którym starałbym się całe zdarzenie jakoś w żart obrócić. A tak, choćby się kto i skrzywił, to sam na sam.
Dyplomatyczna, niepotrzebna gmatwanina.
Ach, przy tym niech mi będzie wolno się zapytać, dlaczego pan tak usilnie starasz się tu pozostać?
Dlaczego? Dlaczego nie widzisz pan jaka ulewa?
O, żołnierz ulewy się nie boi.
Najprzód proszę być przekonanym raz na zawsze, że się niczego nie boję. Potem, że my żołnierze zmuszeni do tego, by moknąć, kiedy tego potrzeba, mamy prawo nie moknąć bez potrzeby. Zresztą nie chcę biec przez wieś jak pies, któremu ogon ucięto.
Jeżeli o to idzie, łatwo zaradzić mogę. Oto tam, za ogrodem, stoi mój pojazd. Każ się pan odwieźć, gdzie zechcesz.
Mm, Dobrze, poślę pan go.
Tymczasem damy nadejdą. Pan przebiegniesz pan prędko ten mały kawałek drogi. Weź nareszcie mój parasol i moje kalosze.
E, Dobrze, e, żegnam.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, do zobaczenia. Ale, ale, prawda, prawda, wszak pojazd złamany.
Gdzież tam złamany? Był to tylko fortel, aby wejść do domu kasztelanowej. Cóż, co?
Śmieję się, bo jeszcze w dzieciństwie widziałem komedii, w której Figlarski, rywal Zacniewskiego, używa podobnego środka, by wkraść się do domu panny Cnotliwskiej.
I cóż to dowodzi?
Że koncept diable nie nowy.
Nie nowy, ale dobry.
No, dyplomacja mogłaby się zdobyć na coś lepszego.
To najlepsze, co wiedzie do celu.
Tak pan sekretarz mówisz? Dobrze wiedzieć.
Cóż pan tam jeszcze myślisz?
Nie mogę przypomnieć sobie tytułu tej komedii, nie pamiętasz pan?
Dajże mi pan spokój z tą swoją komedią.
<laughs> Figlarski do Cnotliwskiej. <laughs> Ale, ale, ale. A jak pański furman nie zechce usłuchać?
A gdzież tam? Zowie się Grzegorz.
Ha, Kocham Grzegorzów, ale Grzegorz równie jak Michał odmówić może.
Pokażesz mu pan mój parasol.
Dobrze, ale jeżeli nie zechce usłuchać, zaraz wracam.
Jak się podoba?
Do nóg upadam.
Sługa uniżony. A to twardy artylerzysta pozycyjny. Ledwie go wyrugował. Ulewy się lęka. O, nie ulewy tobie idzie. Już ja wiem, czym to pachnie. Ale nuż Grzegorz nie zechce.
Przez drzwi zawołam, może usłyszy. O, co za deszcz, co za wicher. Trudno głowę wychylić. Ale nie dość zwyciężyć. Trzeba umieć skorzystać ze zwycięstwa. Wziął parasol i kalosze. Może przez mur zawołam. Diabli deszcz. Ale po kamyczkach, po gazonie, jakoś to będzie. Diabli, jednak niemiło.
Mamże powtórzyć jego słowa? Mnie się zdaje, że nie zaczynam kochać, ale że kocham od dawna. Cóż błądzi? Rozum czy serce? Czy jest to nowym przed dziesięciu laty młodziuchnym oficerem, co stał w domu mojej kuzynki, owym Władysławem, który mnie tak lubił, którego tak kochałam. Ta próba przekona, jeśli on to swój rysunek pozna niezawodnie.
Szczęśliwej drogi. To najlepsze, co wiedzie do celu, wszak powiedział. Pani, czas drogi.
Zaraz, zaraz.
Dłużej taić nie będę.
Zaraz, zaraz.
Ach, cóż, na moje nieszczęście tyle panią zajmować może.
Oto znaleziony dawny rysunek. Zdaje się przedstawiać jakieś prawdziwe zdarzenie. Staram się odgadnąć. Jakiś dwór między lipami. Tu jakiś młodzieniec w mundurze na obu rękach niesie dziewczynkę, która zdaje się swawoląc łechtać go po twarzy pękiem kwiatów. Patrz pan!
Ten... Ten rysunek. O Boże, co za wspomnienia. To ja rysowałem. Ten wojskowy, to ja. A ta Wanda? To ty. To ty. To ty, droga, luba istoto. I tyś mnie poznała. I tyś mnie nie zapomniała. I twoja postać jak Bogiem się świadczy, jak obrazek anioła był zawsze przed moją duszą.
Wstań pan, wstań!
Nie pan, nie pan!
Wstań, proszę cię!
Pamiętasz, jak co dnia rano wstawałaś, aby narwać kwiatów lub bukiet na, dla mnie, dlatego się moim kwiateczkiem nazwałem. Pamiętasz, jak cię brałem na konia przed siebie?
Na tego ogromnego kasztana!
Pamiętasz te nasze długie spacery?
Skąd najczęściej na twoim ręku wracałam, jak tu wyrysowałeś, ale pamiętam zarazem opiekę, jaką użyczyłeś biednej sierocie przed złośliwością pani Komeckiej.
Komecka.
Tak, prawda, Komecka się zwała.
I przed rozpustą jej synalku.
Ale jakże mogłaś milczeć tak długo, bym przebił dwa mury, gdybym przeczuł, że za nimi ciebie znajdę.
Powoli, powoli. Naprzód byłam dzieckiem, kiedy pojechałeś. Powtórę zmieniliśmy się oboje. Nareszcie w domu mojej kuzynki zwano cię tylko panem oficerem, a ja Władysławem. Wprawdzie niedługo brałam się za Alfreda, ale później sama siebie zrozumieć nie mogłam. Aż nareszcie głos twój zapewne obudził we mnie wspomnienie dawnych czasów.
Tak, tak, serce nie zwodzi. No, teraz tak jak dawniej wezmę cię na ręce, żeby cały batalion Figaszewskich, Kasztelanowych, trzy radcy stanu, synowców rozbiję, rozwalę, przełamię i rozgonię jak swoją własność, bo ty będziesz, bo ty, bo ty jesteś moją, prawda?
Jestem i będę, ale zaklinam cię. Unikajmy wszelkiej ostateczności, szanujmy opinię świata i względy familijne.
Ale jak, jak?
Musisz pozostać w swojej roli, póki ciocia Aniela nie przyjedzie. Ona jedna ma władzę nad kasztelanową i poda nam rękę niezawodnie.
Ale ten sekretarz wisi mi na karku. No, wszelkimi siłami starał się mnie wydalić stąd, jak najprędzej.
Trzeba koniecznie kasztelanową w niepewności trzymać.
Mm, może by w liście coś dopisać.
W liście nie, to być nie może. Ale co za myśl? Ołówka, prędko ołówka. Moja kuzynka narysowała karykaturę. Niby portret mego narzeczonego. Dodam ogromną kresę nad prawym okiem. Potem stara się ściągnąć uwagę kasztelanowej. Tak, doskonale. Cicho.
A więc pan zostałeś. Spodziewałam się tego. Odszedł.
Poszedł do swojego złamanego pojazdu.
Może jeszcze wróci.
Niezawodnie.
Czy w rzeczy samej ma pomieszanie zmysłów?
E, On?
Pokazałeś palcem na czoło.
A, to ja tak czasami czoło pocieram z powodu blizny.
Ach, ta blizna, blizna ją także ma bliznę.
O, może w samej rzeczy nie stało mu piątej klepki, mówił za wiele.
A, raczej za śmiało, bez należytych względów.
O, z lekceważeniem nie do przebaczenia.
Któż on jest?
Skalski.
A, rzecz niejasna.
Jednak odjechał.
Ale może wróci, rzecz niejasna. Muszę się z nim rozmówić finalnie, sam na sam.
Zrobisz jak zechcesz, kochana ciociu, ale pozwól zwrócić swoją uwagę, że między tymi portretami znajduje się portret dziada pana Alfreda, starosty Gródeckiego.
A tak, oto nad kominem.
Może znajdą się jakie rysy familijne?
Co robisz?
Hmm, zobaczyć nie zaszkodzi, panno Figaszewska.
Ola Boga, nos Bekasi.
Cóż.
Co?
Jest coś.
Jest coś.
Nos.
Wąsy.
O!
Uff.
Wszystko w porządku.
Oj, co w porządku, co w porządku. I tamten dziś przyjechał, i tamten ma bliznę.
Ale nad lewym okiem.
Oj, co za różnica.
O, mości dobrodziejko, to wielka różnica.
Ha, ja wiem, że różnica, ale ta szalona Julka zapomnieć tak ważnej rzeczy.
Ale rysując karykaturę, nieba by przypomniała pewnie charakterystycznych okularów.
Okularów?